Taksówkarz mówił mi o różnych atrakcjach, które ewentualnie mógłbym zobaczyć. Mówił też o sławnej dzielnicy Red Lantern, czerwonych latarni. Tam jakoś nie bardzo miałem ochotę co obejrzeć tej atrakcji, aczkolwiek później okazało się, że przechodziłem tamtędy. No i co z tego? Jakoś nie robiło to na mnie specjalnego wrażenia. Prostytutki za szybami. Nic takiego. Ogólnie myślałem raczej o czymś innym, gdyż samolot miałem dopiero następnego poranka i szukałem po prostu jakiegoś hotelu. Oczywiście wszystko to zrobiłem do kitu. Powinienem był najpierw sobie zamówić hotel kilka dni wcześniej, a nie w ostatniej chwili. Niestety miało się okazać później, że zapłaciłem tak o. Fajne tramwaje, nie? Miałem ze sobą dwie kamery, Insta360 i Action 4. Te zdjęcia pochodzą z Action 4. Całkiem niezłe, brak tylko trochę słońca, ale ogólnie klimat widać. Ludzi śmigających rowerkami na każdym kroku i różnobarwny, kolorowy tłum ludzi.
Cóż, Amsterdam to stare europejskie miasto, miasto tradycji. Mnie kojarzy się z wielowiekowymi podbojami kolonialnymi. Powiem Wam kilka ciekawostek o Amsterdamie. Sama nazwa Amsterdam pochodzi od słów Amstel i Dam. Miasto powstało przy grobli na rzece Amstel. Jest zbudowane na około 11 milionach drewnianych pali, ponieważ osiada na podmokłym terenie poniżej poziomu morza. W Amsterdamie jest więcej rowerów niż mieszkańców i rowerzyści mają tutaj spore pierwszeństwo. To prawda, chodząc tam na każdym kroku trzeba uważać na rowery. Miasto ma ponad 165 kanałów i aż 1281 mostów. Więcej niż wiele innych miast tego typu. Warto powiedzieć, że Amsterdam stał się jednym z najważniejszych centrów obróbki diamentów już od XVI wieku. Sztuczna inteligencja podpowiada, że w 1870 roku dotarła pierwsza dostawa surowych diamentów z południowej Afryki. Rozpoczął się tak zwany Cape Period, który gwałtownie rozwinął handel diamentami w Amsterdamie. Na filmie tego nie widać, ale chodziłem od hotelu do hotelu, starając się znaleźć jakieś miejsce, już niezależnie od ceny, ale nigdzie nie było miejsca, nie było o tym mowy. Znalazłem się trochę w potrzasku, bo miałem jeszcze kupę godzin.
Więc chodziłem, oglądałem jakieś pokazy. Ogólnie nastrój był bardzo przyjemny i było bardzo fajnie. Wracając jeszcze do tego przemysłu seks usług w dzielnicy De Wallen, jak mi mówi sztuczna inteligencja, jest najbardziej znana strefa czerwonych świateł. Znajduje się setki okienek, w których pracują seks pracownice, często za szybą z czerwonym światem. Tak, natknąłem się na to. No, mało to jest przyjemne tak naprawdę. Co w tym? Prostytucja nie jest niczym nowym. Tylko że tam jest tak to publicznie, za oknem, ale nie sprawia to miłego wrażenia. Mało piękne te panny są, przypominają raczej babochłopów. Nie szedłem tam intencjonalnie, tylko przez przypadek wszedłem i wyszedłem z tej ulicy. No cóż, zjadłem coś jeszcze, posiedziałem tu i ówdzie, no i trochę zaczęło padać. Chciałem jeszcze spróbować jakiegoś pre-rollsa, czyli sławetnej marihuany. Spróbowałem, ale było to stosunkowo drogie i stosunkowo słabe. Także jeśli przyjeżdżasz z Kanady, to Amsterdam pod tym względem nie rzuci cię na kolana.
Niestety z minuty na minutę wieczorem już robiło się coraz bardziej mokro. Deszcz zwiększał się coraz bardziej. Dopaliłem tego pre-rollsa i zrozumiałem, że nie znajdę żadnego hotelu i będę musiał chyba pojechać z powrotem na lotnisko i tam czekać. Tak też zrobiłem, ale to za chwilę. Niestety wszystkie sklepy, restauracje były zamykane dosyć wcześnie, koło 10, 11 i już zupełnie nie mogłem się gdzie schować. Nie było żadnego daszka. Od czasu do czasu tylko na parę minut gdzieś wstępowałem i ogólnie byłem już dosyć mocno przemoczony. Z własnej głupoty. Mogłem wcześniej zarezerwować po prostu hotel. Nigdy więcej już tak nie zrobię. Mam nadzieję. Wreszcie złapałem taksówkę. No i ruszyłem w drogę powrotną na lotnisko przez zadeszczony Amsterdam. Ale warto było przyjechać. Oczywiście zupełnie nie żałuję. Przygoda. A tego zawsze szukam. Także pamiętajcie, jeśli gdzieś jedziecie, to nie w ciemno. Lepiej jednak sobie zamówić jakiś hotel. Wróciłem całkowicie przemoczony na lotnisko. A widzicie, jak jestem ubrany, cieniutko. Więc po pewnym czasie było mi naprawdę dotkliwie chłodno, gdyż na lotnisku nie jest przesadnie gorąco. Zaraz zobaczycie, gdzie się musiałem skryć, żeby choć trochę się ogrzać.
Chyba tutaj podsumowuję swoją głupotę i przemoczenie. Ale ja rzadko narzekam. No cóż, taka nauczka. Tyle, że to było około 11 wieczorem, a odlot miałem dopiero rano. Musiałem jeszcze ładnych 5-6 tam godzin wytrzymać. Czymś tam się posiliłem, ale później łaziłem tylko i marzłem. <laughs> Bez żadnego kitu większą część wieczoru spędziłem w męskiej toalecie przy grzejniku. Tylko tam było w miarę ciepło i coś tam sobie podgrzewałem z ubrania, bo mnie troszeczkę trzęsło. Ale nad ranem było już znacznie lepiej. A tutaj już wróciłem do Edmontonu, który powitał mnie słońcem. Dziękuję, kochani, że obejrzeliście ze mną ten film. Przeżyliście ze mną tą przygodę. Zapraszam na następne odcinki i dajcie suba, jeśli możecie, wesprzyjcie kanał, dajcie komentarz. I na razie trzymajcie się. Dziękuję.